Witam, pozdrawiam serdecznie. Ja tu trochę postanowiłem przekoszować. Dzisiaj pierogi ruskie. Tak się prezentuje ogień biwaku. Tu sobie dorzuciłem taki gałązek. Jest, jest minus siedemnaście stopni. Nie jest źle. Zawsze mogło być minus dwadzieścia pięć. <laughs> Jest fantastycznie. Jesteśmy w lesie tu, gdzie najpiękniej. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków z moim udziałem. Jest mi bardzo miło, proszę Państwa. No, ognisko niech się dopali. Dam jeszcze czas, żeby to się rozpaliło, gdyż dopiero co przed chwilą rozpaliłem. Także cudów nie oczekujmy. I z tego miejsca chciałbym podziękować jeszcze za oglądanie i pozdrawiam serdecznie, Filip Piotrowski. Darz bór.